W meczu z Łotwą, jak wspomniałeś, było za dużo grania pod siebie. Tutaj była już tylko drużyna w 100%?
Wolę mówić rzeczy takie, jakie są, a nie gdzieś tam koloryzować rzeczywistość.
Kamil, powiedz, takim meczem, takim zwycięstwem, okraszonym jeszcze awansem na Euro, odzyskuje się wiarę w siebie po takim fatalnym dwumeczu we wrześniu?
No mam nadzieję, że tak, bo jak wy wszyscy wiecie i my to wiemy i myślę, że każdy w Polsce to wie, że oczywiście te wyniki były, ale być może ten styl nie zawsze był najlepszy. Dzisiaj tak jak właśnie odpowiedziałem wcześniej, za wynikiem też poszedł styl i było widać drużynę dzisiaj, która wyszła pewna siebie, która wyszła i wiedziała, co ma robić, także dzisiaj mam nadzieję, że to będzie taki mecz, który gdzieś tam będzie dla nas jakimś można powiedzieć, nowym początkiem, o tak.
Ale to już jest taka drużyna, jaką ty jako jeden z liderów drużyny chciałbyś widzieć w przyszłości?
Znaczy na pewno oczywiście zawsze można grać lepiej, jest zawsze nad czym pracować, bo nie ma chyba drużyn na świecie, ani reprezentacji na świecie, które grają perfekcyjnie, nie ma czegoś takiego, także jest nad czym pracować, ale myślę, że był to po prostu dobry mecz i na pewno chciałbym, że może w drugą stronę, żebyśmy poniżej tego poziomu nie schodzili, o tak.
W meczu z Łotwą, jak wspomniałeś, było za dużo grania pod siebie. Tutaj była już tylko drużyna w 100%?
Była drużyna dzisiaj, tak, było na pewno widać drużynę i na pewno porównując ten mecz, a mecz z Łotwą, no to myślę, no, że gołym okiem widać, że dzisiaj naprawdę pracowaliśmy dobrze, pracowaliśmy jako drużyna w momentach, jak broniliśmy, to broniliśmy w całości, atakowaliśmy dobrze, także dzisiaj na pewno było widać drużynę, tak.
Czyli wychodzi na to, że czasami warto sobą wstrząsnąć, warto mocniej po męsku porozmawiać.
Nie wiem, myślę, że duża część z Was tutaj mnie zna i jestem osobą no, zero-jedynkową. Jak coś jest białe, to jest białe, jak jest czarne, to jest czarne, nie ma kolorów szarych. Taki jestem po prostu i nic, no jak coś trzeba powiedzieć, to mówię, jak nie trzeba, to nie. Czy to miało jakiś wpływ? Nie wiem, no po prostu mamy grupę dorosłych, fajnych, fajnych, fajnych mężczyzn, którzy raczej dobrze się rozumieją, ale tak właśnie powiedziałem wcześniej, że wolę mówić rzeczy takie, jakie są, a nie gdzieś tam koloryzować rzeczywistość. No nie ma drużyn idealnych, trzeba pracować, trzeba się oczywiście później w czerwcu dobrze do tych mistrzostw przygotować pod względem fizycznym, taktycznym. Też jeśli chodzi o na pewno, też jeśli chodzi o podróże, bo nie wiemy, co będzie, bo to na pewno też będzie duże wyzwanie i być może to też będzie miało jakiś wpływ na to, która drużyna być może lepiej logistycznie przygotuje się do tego turnieju, bo to będzie turniej, no, jakiego jeszcze nie było i to na pewno też logistyka oczywiście nie będzie miała jakiegoś podstawowego wpływu, ale gdzieś tam być może jakiś wpływ na to wszystko będzie miała.
Powiedz,
Trener pozwoli na świętowanie dzisiaj? Jest luz, jest pozwolenie,
Nie no, oczywiście, no, tak jak powiedziałem, jesteśmy grupą dorosłych osób i oczywiście no, dzisiaj jest czas na to, żeby wypić po piwie, żeby usiąść.
Kamil Glik, jak słyszeliście, wspomniał, że teraz jest czas na świętowanie, ale ten czas jest krótki, bo no już niedługo, już za niewiele ponad pół roku Mistrzostwa Europy, na których Polacy pewnie będą chcieli odnieść podobny sukces jak w 2016 roku, kiedy awansowali do ćwierćfinału i cała Polska zakochała się w drużynie Adama Nawałki. Przemek Ofiara, dzięki za oglądanie tego odcinka Futbologii. Po więcej odsyłam Was na stronę se.pl, gdzie możecie zobaczyć m.in. mój wywiad z Grzegorzem Krychowiakiem. Dzięki, cześć!